Na łódce.
Jak mamy stąd zejść teraz?
Ile mamy? Dwa życia. Skacz.
Nie, no co ty.
Skaczę.
No co, zginiesz? <laughs> Głupek.
No. <laughs>
<laughs> Ja pierdzielę. Ja idę na piechotę, bo mamy za mało życia.
No. Ty nie skacz. Ja idę.
I po coś, że się zabił?
No bo tak przecież już wygraliśmy praktycznie. Idę po łódkę. Kaja, jak mam czekać na ciebie?
Nie uciekną, dogonimy ich. Dała nam gracza, musi nam dać nam zejście stąd.
Jest, ale trafiłem!
Jeszcze żyją.
Nie, to już to musimy odebrać chyba. O, utonęło.
Jeszcze żyje, pokazuje czerwone.
No bo już nie widzę, ale utonęło, no tak mam to dorwać. Goń mnie teraz, Alex.
Trailera odpaliłeś.
No co? Przecież normalnie się wyszedłem, jadę.
Za szybko jedziesz, nie ma szans. No co to jest?
Co to jest?
Co tu się wybucha?
Co to się stało?
Nie wiem. <laughs> Jak cię rzuca.
Rzucam nam. <laughs> O kurde, lecę. To nie tędyk. Kurwa, po co ci? Jest, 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 jest.
No nie, jeszcze przegram.
<laughs> No przegrasz.
Co za menda. Ja byłem tu pierwszy.
<gasps>
I co jest?
To jest na górze.
<laughs>
<laughs> Ja z buta biegnę.
Ja przegrałem.
Do wody wpadłeś?
No.
<laughs> Kurwa.
<laughs> O kurde.
<laughs>
Ej, kurde.
No wysiadaj, kurwa. No ja nie strzelił. <laughs> Do samochodem. <laughs> Spierdalaj. Przestań mi opony przewijać, kutasie. Chuj, gdzieś pojechałem. Ty kurwa. Jaki frajer. Jedź ty, jedź ty. Pierdalaj, Alex, pierdalaj. No jak cię chuj strzelił? Kurwo. Pierdolona mnie, kurwa.
Nie martw się, już jadę. <laughs> Spierdalaj. <laughs> Przejedzie mnie, przejedzie mnie. <laughs> Jak to wyglądało?